Hejka, żelkowe świry. Przepraszam za to delikatne mlaskanie, ale właśnie kończyłem jeść ostatniego konfidenta. Mam naprawdę kwaśną partię, ale o tym może troszkę później. Chcę Wam w tym filmiku pokazać, jak się korzysta z kodów rabatowych, jak uzyskać paczkomat za piątaka i chyba top 5 produktów. No, dobra, to lećmy z koksem, żeby nie przedłużać. Właściwie to lećmy z żelkami. Zacznijmy od sklepu. Sporo zastrzeżeń się pojawia odnośnie naszego menu, które mamy tutaj na sklepiku. Jest ono skomplikowane, nieczytelne, nielogiczne. Ja się z tym oczywiście zgadzam. Tylko że no właściwie to nie mamy jeszcze pomysłu, jak to uporządkować, więc tylko pokażę może dwa takie triki. Po pierwsze jest wyszukiwarka. Można tutaj kwaśne wpisać. No i coś tu się podpowiada. Fajnie to działa. Także jest spoko. No i kubeczki plastikowe. Wchodzimy sobie tutaj i kurde. <laughs> Zobaczcie, jakie pokryte. One są tak kwaśne. Zaraz opowiem historyjkę. Ale spauzuję filmik najpierw. Przepraszam najmocniej. Ja sobie spauzowałem na chwilę filmik, żeby sobie zjeść, ale wiecie, jak to jest. Jak masz przed sobą kilka konfidentów, w ogóle jakichkolwiek żelków, ręka sama po nie sięga. No i tak, w kategorii kubeczki plastikowe mamy wszystkie kubeczki. <laughs> Jak widać, nie tylko kubeczki. Coś tu się pomieszało, ale wyprostujemy to. Dobra. Tutaj coś mam pokazane. Zaraz do tego przejdziemy. Ja sobie otworzę najpierw kwaśne. Z kwaśnymi to jest tak, że one generalnie, to jest absolutny taki top 1, numer 1, najlepiej się sprzedają. Jeszcze nie wymyśliliśmy, jak to pokazywać ich stopień kwaśności, bo czasami są bardziej kwaśne, czasami mniej kwaśne. Ostatnio nawet dostałem maila, że wyszło nam za kwaśne, że zepsuliśmy konfidenty. Nie wiem, ja tam bardzo lubię. Co ciekawe, moja dziewczyna wzięła do pracy te konfidenty i przyniosła je z powrotem. Koleżanki w pracy spróbowały i stwierdziły, że tego się nie da jeść. Zresztą daleko szukać. W Gusto też właściwie nikt nie chce ich próbować. Przepraszam. Dobra, spauzuję. Aż mi się mem przypomniał. <laughs> Odszukałem go w trakcie. Dokładnie, mój język tak teraz wygląda. O! Ale jeszcze mam jednego konfidenta, zjem go później. Albo pewnie w trakcie go zjem, bo za chwilę zapomnę, że miałem nie jeść na wizji. <laughs> No, czasami dostajemy słabszy kwasek jabłkowy, albo coś namieszamy przy produkcji, no i wychodzą mniej kwaśne konfidenty. Co sami wiecie, zamawiacie, więc musimy to jakoś oznakować. Bo no, nie każdy chce mieć takie super kwaśne, niektórzy wolą te trochę łagodniejsze. Pianeczki, nie? No to wiadomo, bananki, moje ulubione, truskaweczki. <laughs> Liście. <laughs> Później bym polecił węże. Te cytrynowe, czyli żółte i zielone też są zarąbiste. Borówki. Osobiście nie jest to jakieś tam, nie jestem może jakimś fanatykiem, ale generalnie praktycznie w co drugiej paczce są borówki. Naprawdę cieszą się mega dużą popularnością, prawie jak kwaśne. No i prawie jak penisy, nie? <laughs> Lody są spoko, mają taki trochę niezidentyfikowany smak. No różne mają w sumie. Wieloowocowy też jest. Jakby mało owoców było. Te też polecam, ja lubię kawę. A tutaj dodajemy zmieloną kawę, więc one mają naprawdę fajny smak. Dla mnie są ok. Warto poeksperymentować. Nie jest to drogi eksperyment, więc naprawdę można czegoś ciekawego spróbować. No i malinki, no to wiadomo, taka klasyka, to nawet nie ma co mówić. Przypominam, że z tymi kodami rabatowymi to jest tak, że one działają tylko w sklepie internetowym. No i teraz sobie wejdźmy do tego sklepu internetowego, zobaczmy sobie. Załóżmy, że jesteśmy, nie wiem, fanatykiem kwaśnych. Wróćmy sobie do koszyka. Kody. Kody gdzie się wpisuje? Tutaj się wpisuje kody. No i wpisujemy na przykład, nie wiem, lipiec 20. Z tych kodów, które mamy teraz, tutaj właściwie nie ma żadnych limitów. Lipiec 20 jest na 10 użyć. O tym trzeba pamiętać. Lipiec 10 jest do przyszłego piątku na 10%. Do piątku włącznie, tak? On się pewnie dopiero w sobotę się wyłączy. Ten dla minus 15 dla bogaczy, no to też jest do piątku włącznie. O tym trzeba pamiętać. No i przypominam, te kody nie działają na Allegro. Na Allegro nie ma kodów, a przynajmniej my nie mamy. No ale chyba nie ma w ogóle. No i co? Wpisaliśmy sobie kod. No i pamiętajmy, że jeżeli tutaj mamy razem, to jest cena sprzed rabatu, nie? Więc po rabacie musimy być powyżej 4 dyszek, żeby nam wszedł paczkomat za piątkę. Dobra, wejdźmy sobie, wpiszmy na przykład 6, przeliczmy. 51 minus 10, 20, no to jest powyżej 400 zł, więc mamy paczkomat za piątkę. No i to właściwie tyle. A jeżeli ktoś korzysta ze Smarta, no to wszystkie żelki mamy, przy wszystkich żelkach mamy opcję Smart, więc korzystanie z tego jest bardzo proste. Wystarczy nawrzucać do koszyka powyżej 4 dyszek, no i wysyłamy paczkomatem, czy tam pocztą polską, jak ktoś woli. Bo chyba to też wchodzi w Smarta. Na pewno paczkomaty wchodzą w Smarta. No i właściwie to chyba wszystko, co chciałem pokazać. A, jest jeszcze mała prośba. Przysyłajcie do nas żelki, które lubicie. Zjem tego ostatnio konfidenta. No myślałem, że nie jest taki kwaśny, ale już czuję. Przysyłajcie do nas żelki, które lubicie, które jecie, które często kupujecie. Mailem, mesem, Instagramem, jak lubicie. My to wszystko odbieramy, serio, czytamy, odpisujemy. No to właściwie tyle. Na razie.